Halo? Co chcesz zobaczyć?
O, hej, hej, hej.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Czekaj, ja sobie tylko też ciebie gdzieś tutaj kliknę. Witam wszystkich bardzo serdecznie, bo ty na Kicku, tak?
Tak.
Dobra, już sobie ciebie wyciągam. Witam państwa bardzo serdecznie.
Ale ja tam nic nie mówię, ten, więc no.
Tak? Nie będziesz nic mówił brzydko?
Nie, nie. No chyba, że będziesz ten, tam mnie denerwować, długo będziemy to przechodzić, to może wtedy nie wytrzymam.
Na pewno? Ej, a jaki jest playthrough w ogóle to, tej gierki?
Luki i Japczan przeszli to w 2 godziny. I zapytałem się widzów, to ile ja będę z to przechodzić. Ktoś napisał, że tydzień, ale to są jaja jakieś, na pewno nie.
3? <laughs>
To przesada, kur... Dobra, odpalam. No, no, no.
A co odpalasz?
No tą grę.
Co ty taki jesteś, taki dzisiaj nie taki?
Weź już nie przesadzaj, przecież jest wszystko okej, kur... A widzowie też bajerują, oddychaj, oddychaj, <laughs> kurwa, nie no.
Wszystko jest okej? <laughs> Ej, no bo tak dziwnie mówisz!
To są jaja.
Ej, dobra, nikt mi od ciebie nie napisał nic dziwnego, tylko ja mam wrażenie, że coś jest nie tak.
Nie. Ale to jest schiza. Ale to jest schiza, kurwa.
<laughs> Jaka schiza! Wszystko okej, Tubson? Nic się nie dzieje?
Ogarnij się, o co ci chodzi? Czekaj, robię te lobby.
Tuba, ej, ty coś piłeś dzisiaj? Jakie logi? Halo, Tubson?
Lobby w grze, no już nie przesadzaj, ty specjalnie to robisz, ja wiem, o co ci chodzi, specjalnie.
Ale...
Chcesz mnie wkopać, że coś tam, coś tam, kur...
No nie, <laughs> gadasz dziwnie.
Poczekaj.
Martwisz się o coś?
Nie, no co ty.
I o co mi tak ci piszą?
Wstać? A po co?
Czekaj, bo ja coś dostałam na PW. <laughs> Przepraszam.
Musisz zakryć ekran, będę kod podawał do lobby.
Ty jesteś najebany.
No to chyba ty jesteś najebany. Słyszycie ją? Ty, ja gram, robię lobby, a on mówi, co ty gadasz? Chyba jesteś najebany. Nienormalny jesteś chyba. O co ci chodzi, kurwa?
Przepraszam, przepraszam.
Wpisuj ten kod, kurwa, na tą grę i tyle. Ja pierdolę.
Dobra, daj mi to, <laughs> podaj mi ten kod.
Ale uważaj, żeby nie pokazać. Czy się nie naćpana?
Są normalnie...
No, możliwe właśnie, coś tak mi się wydaje.
Nie. Główna gra czy nowy tryb? Które klikać? Musisz mi powiedzieć.
Poczekaj.
Bo masz na zielono i na żółto, na niebiesko.
No online, online.
Jestem! Ale nie ma online. Główna gra. A!
A współdziel mi ekran.
A!
Szpachla wjechał i no.
Sieciowy? Sieciowy? Przez sieć?
No sieciowa, co lokalny, co my obok siebie kurwa gramy. No sieciowa gra, no sieciowa. <laughs> <laughs> Ja pierdolę. A jaka?
<laughs> Europa, tak?
Nie, daj Afrykę, kur...
<laughs> Dobra, zamknij mordę.
Europa, Europa, dobra, jest, udało się.
Ej, jestem! Ej, mogę już pokazać ekran?
O! Czekaj. Poczekaj.
Mogę, mogę? Boże, co z tym Tubsonem się dzieje? A, nie zmutowałam się. Ej, czekaj, czekaj!
O! Czekaj, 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 chyba już mam grę.
Czekaj! Czekaj, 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 czekaj! Ej, ty masz muzykę w tle, czy nie?
Tak.
A masz muzykę z gry też? Ej, nie, czekaj!
No te... No taka gitara gra.
Czekaj! Ale jak to gitara? Czekaj, czekaj, muszę coś kliknąć. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, jesteś tu?
Tak, czekaj.
Ej, ale... Nie, nie, nie wiosłuj! Nie wiosłuj!
Aha, dobra, wiosuję się spacją.
Czekaj. Ej, czas leci!
No właśnie!
Jak się wiosłuje?
Tubson z ciebie taki bawidomek, a ledwo głoski usłyszałeś i aż się loczki
Poczekaj, kur...
Ej, czekaj, bo tutorial mi zniknął!
wyprostowały ze wstydu XD.
Jak się wiosłuje?
Co ci tam znikło?
No tutorial był!
Jezu.